Joga ma w Polsce wielu gorących zwolenników. I nic w tym dziwnego, gdyż daje ona wiele zdrowotnych korzyści. Oto one. Poprawa elastyczności i siły mięśniowej. Ćwiczenia jogi angażują różne grupy mięśni, dzięki czemu wpływają na poprawę siły całego ciała. Regularne wykonywanie pozycji jogi może też przyczynić się do zwiększenia zakresu ruchu w stawach. Poprawa oddechu. Ćwiczenia oddechowe w jodze poprawiają wentylację oraz zapewniają lepszą kontrolę oddechu. Ponadto pomagają w zwiększeniu pojemności płuc. Wszystko to prowadzi do lepszego natlenienia organizmu. Redukcja stresu i napięć. Adepci jogi uczą się technik oddechowych, jak również medytacji. Pomagają one w redukcji poziomu stresu, a przez to pomagają w radzeniu sobie z codziennymi problemami. Zwiększenie odporności. Choć bezpośredni wpływ jogi na odporność nie jest jeszcze jednoznacznie udowodniony, to wiadomo, że każda regularna aktywność fizyczna wpływa pozytywnie na działanie układu odpornościowego. Poprawa postawy. Ćwiczenia jogi często skupiają się na świadomości ciała, dlatego pomagają w utrzymaniu prawidłowej postawy. Przy ich pomocy można ograniczyć niektóre wady postawy oraz bóle pleców. Lepsza równowaga i koordynacja. Pozycje jogi często wymagają opanowania sztuki równowagi, co dodatkowo poprawia koordynację ruchową. Lepsza koncentracja i jasność umysłu. Medytacyjne elementy jogi wpływają na poprawę koncentracji i jasności umysłu, co z kolei może przełożyć się na lepszą efektywność w codziennych zadaniach. Zdrowe serce. Niektóre style jogi, szczególnie te bardziej dynamiczne, mogą przyczynić się do poprawy krążenia krwi i zdrowszego serca. A może Wy znacie jeszcze jakieś inne korzyści z uprawiania jogi? A ja zapraszam Was do oglądania innych zdrowych porad na moim kanale. Do zobaczenia!